Wygraj staż w Parlamencie Europejskim. No nie spodziewałam się, że, że na pierwszym roku mi się uda zostać zwyciężczynią tego konkursu. To był konkurs składający się z kilku etapów. No i po finałach, dwa tygodnie później, już we wrześniu, dostałam taki telefon. Pani Karolino, czy, czy możemy się z Panią widzieć za dwa tygodnie w Brukseli? Ja tak o nie miałam, tak, ale, ale przepraszam, co? No po prostu to jest, to się, to się nie da tego opisać. Jak ktoś ma jakąś zajawkę na jakimś punkcie i później tego faktycznie może doświadczać, a nie tylko uczyć się o tym w teorii, ale i w praktyce, to to jest coś po prostu takiego niesamowitego, które ci daje ogromnego, ogromne flow do działania. Uczyliśmy się o kimś, tak, z prawa właśnie Unii Europejskiej i ja widziałam tą osobę na żywo, bo byłam tego dnia na spotkaniu, gdzie miałam zrobić po prostu notatki z tego, taki briefing z tego spotkania.
Mhm.
Żeby ci nie skłamać, trzy osoby. Trzy osoby. Poznałam, tak wiesz, że, że jestem sobie w tym parlamencie, widzę kogoś młodego, zagadaliśmy i chwilę się poznaliśmy.
Mhm.
Ale to nie były takie relacje erasmusowe, no bo jednak była totalna inna okoliczność. Czasem tak się po prostu w życiu, że masz coś takiego, że takie znaki, nie?
Znaki.
I wchodzę
Nowy odcinek podcastu Erasmus Play już drugiego października.